Hej wam wszystkim, z tej strony katzi i drakei macha wam Heartlessem.
I drakei. Tak.
Wracamy do Tearaway Unfolded, bycie kulką, turlanie, crash, pomocy.
I oby... O, świnia! I... I oby do finału.
O Jezu, ja też.
Widzę, widzę nasze gwiazdki! I borostwór chyba. Nie jestem pewien.
B, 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 b.
Tak się skupiłem na otoczeniu, że przestałem patrzeć na ciebie. Na twoją postać w sensie.
Jeszcze raz. Boop! Bang, bang, pull my devil trigger. O Jezu, świnia. Faktycznie. Aaaa!
Nie zwróciłaś, zwróciłaś uwagę na tę świnię.
Nie.
Mamy kawę.
Mamy kawę.
Tak, Atła, nie, nie, nie spadłaś. Nie wiem, czemu się drzesz. Atła?
Ja nie wiem.
Da fuck? Czy to daje w formie kulki? Tak? Da, nie wiem się.
Nie, dobra. No nie mogłabym scho... To jest wszystko na rogach jelenia.
Ohohoho!
Jesteśmy w jakimś bardzo... O kur...
Chucky.
Noga. Dobra, myślałam, że będę musiała potem skakać, ale...
To dziw... No, nieważne. A, o to tej wiewiórce chodziło, że była w kosmosie. Była.
W sensie ona nie, nie była na haju, ani nie miała zbidów, tak?
Ona była tutaj, ona była w tym poziomie po prostu. Ło.
E, myślałam, że tam doskoczę, bo tu jest tak spierdolona perspektywa.
Ło.
Wybaczcie, nie wiem, czy ujęłam to już tak, ale tu jest tak momentami spierdolona perspektywa po prostu.
Dodatkowo, że wiecie, katzi, kiedy ustawia tego pada tak, by ta gra powiedziała, że jest gotowa ruszyć dalej, to przeważnie potem katzi musi grać, mając ręce wykrzywione do góry nogami. Niekoniecznie dobra rzecz pod platformówkę.
Tak.
Mleczna droga i kostki.
Jesteśmy w jakimś... Czekam na fraktale, ale niestety ich nie będzie. A pasowałyby w sumie idealnie, czy...
Nie wiem, czym są fraktale.
Mówiłam ci to już kiedyś, nie będę się powtarzać, googlnij sobie. Wy też, nie wiem, googlnijcie to sobie czy coś. I jak to będzie koniec, to się zirytuję, że przerwaliśmy poprzedni odcinek.
czterdzieści sekund odcinka. Ty sterujesz jakby? Padem? Książka. Ostatni poziom przed nami.
Teoretycznie.
Po raz, nie wiem, dziesiąty w tej grze prawdopodobnie. O, są i nasze bóstwa.
Czy coś.
Czyli nasza para narratorów.
Droga Atła, przemierzyłaś szmat drogi, zaakceptowałaś niepewność i odnalazłaś powołanie.
Proszę, mówcie do mnie z dużej litery.
Ale gdzie jest twój kompan?
If you say so.
Istota zgubiła się?
Nie, wciąż tu jest.
Lekko znudzona, ale jest.
Co jej tam lata?
Została z Atła.
Pomogła jej dotrzeć do kresu podróży.
Tak, ta pani znowu jest dobra jakby co.
Wspólnie stworzyli nową opowieść.
Ja nie wiem, ja się gubię w tej opowieści dla dzieci, nie?
Wiadomość została napisana.
Lecz trzeba ją jeszcze dostarczyć i przeczytać. Doręcz wiadomość, atoi. Niech istota ją przeczyta.
Ale ta gra jest kolorowa.
Jest. Znowu mamy karteczki w ogóle samo... To królowa.
Czy, czy, czy ona ma mnie na czole? Czy to ja? Czy...
Tak!
Tak, zostałem królem wiewiórów!
Koronacja wiewiórczego króla.
Jestem koroną!
O mój Boże. Okej, idziemy dalej. A tła patrzy mi w duszę. O Jezu, on im czyta książkę.
O, pogodzili się. Czy coś.
Ale uroczo. A będziesz to może czytał?
A, a więc śpiewamy o tej podróży, ponieważ nikt by w to nie uwierzył.
I w tle latają pudłaki.
E, nie widzę, jestem ślepy. A tam w tle, okej, dobra.
Tam, nie mogę poświecić niestety. Tam są ryby.
No, są borostwory.
Są borostwory.
Są świnie.
Jezu, świnie założyły rodzinę. To te świnie, co świń się z ukochaną chyba miał spotkać.
Tak.
Było coś takiego chyba.
Tak, są naukowcy.
Oni nic nie mówią wyjątkowo. Świnie mają gromadkę świnek.
Dobrze.
Ja nie widzę, dokąd idę, dziękuję. Przechodzimy obok borostworów.
To cyklopek.
Oczysław.
Oczysław dorósł. Jest dużym...
Zignoruję go. Mamy i naukowców. Nasza wiedza wsparta naszymi umiejętnościami. Co? Na, nasza wiedza wsparta waszymi umiejętnościami.
Waszymi umiejętnościami.
Wespół w zespół odbudujemy Porto Mokro. Uff. No.
I pudłaki. Bardzo wesołe. Mają powycinać posłańców. I to my!
Eee. Wow! Ej, nie widzieliśmy tego chyba ostatnio.
Nie, nie zwróćcie na to uwagi. Chyba byśmy zbyt wkurwieni na tą grę. I wesoła muzyczka pudłaków.
Ale są urocze. Nie no, musieliśmy to widzieć. Totalnie tego nie pamiętałam.
No.
Jezu, ile rąk. O Jezu. E! O Jezu!
Co? Klikają się... Klika to co ty, prawda?
Tak, tylko że teraz weszłam do zdjęcia, ale... E.
Jesteś pewna? Tak, tak, klika to co ty.
Tak.
To jest zarąbiste.
Wow. Uuuu.
Co się stało?
Definitywnie powinniśmy docisnąć to w poprzednim odcinku.
No, może to skleimy.
Może skleję to.
Nie będziemy robić dziewięćdziesięciominutowego odcinka.
Ta.
Pewnie zobaczycie to jakoś zmontowane, bo no, nie myśleliśmy, że jesteśmy tak blisko.
O, to nasza ta do rysowania, nie?
Tak.
Czy możesz przysiąść po touchpadzie i coś się stanie? Nie. Jak bardzo na haju byli kuźwa twórcy.
I mamy fraktale trochę. Trochę. W niebo wstąpienie! Jesteśmy w słońcu.
A, to było to.
Wreszcie.
To ja! Jestem bohaterem tej historii. Trochę. To jest ten pierwszy...
Tak.
O mój Boże Chryste, panie Gro.
Czyli nie słońce było tutaj.
Czyli nasza ta do rysowania to było niebo po prostu, tak?
Mhm.
Proszę, masz i w niebo wstąpienie.
Ach, i została koperta.
Czyli główka naszego protagonisty.
Tak. Czyli wiadomość.
Nasza historia.
O mój Boże, zapomniałem o tym, kto będzie to czytał.
Za... O Jezu. Jakieś niedorozwinięte dziecko.
Który nie do końca opanował sztukę mówienia.
Obudziłam się.
To ma być głos Atuatak, by the way, chyba, nie?
Gdzie byłam?
Tak?
Dokąd miałam iść?
Tak mi się wydaje.
Są nasze gwiazdki.
Kogo miałam poprosić o pomoc?
Nasze pióra, co mi usta.
O Jezu. Usta. Pióra są na ptaku przynajmniej.
Tak, koty i wąsy.
Koty, tak. O Jezu.
Czy coś mi groziło?
Tu jest śnieg.
Tak.
Zrobiłam porządek.
Okej, czyli usunęłam osiemset dziewiętnaście gazet.
Nice.
Wiewiórka podarowała mi prezent.
Wiewiórczy król macie na głowie.
Ja.
I wąsy, i...
Oh.
I jest e, ultros na oczach wiewiórki.
Z jakiegoś powodu.
Dostrzegłam coś na niebie.
Nie wiem, na co patrzymy w tym momencie.
Nie wiem.
Wielka zielona twarz powiedziała, bym temu czemuś zaufała.
Bardzo dużo skoków. Bardzo dużo skoków.
Bardzo dużo seplenia przez te dzieci.
Kudłaki próbowały mnie powstrzymać.
No. Mamy świnię.
Ale ja miałam świnię.
O mój Boże! Czemu świnia ma oczy z Ultrosa?
Ktoś chyba czegoś nie zrozumiał.
Niebo było chmurne, więc w nie czymś rzuciłam.
Na przykład wiewiórką.
I wieloma innymi rzeczami.
Ale do mnie wróciło i było ciepłe. Skryłam się w stodole, gdzie spotkałam dynię.
Co to? Na co my... Aha, to jest chyba strach, czy coś.
Ta, to jest chyba strach, nie jestem pewien.
Wniosłam ją na szczyt góry, by
Ma oczka swoje.
No.
porozmawiać z niebem. Ale niebo było złe i cisnęło we mnie kudłaki.
Jestem niebem! Deal with it!
O, i, i jesteśmy na, na skale. I jest nasz w ogóle e, jeleń, renifer, nie wiem, w susła.
Tak, a jestem... <laughs> W Susła z jakiegoś powodu. Ach, to była przygoda, nie?
Padłam. Byłam zagubiona.
Rękawiczki i wszystko.
Wszędzie roiło się od tych łobuzów. Znalazłam przyjaciela, ale mi go zabrano.
O Jezu, to oczy słab.
I dobrze, musiał być zabrany.
Gdzie teraz jest? Czy pochłonęło go morze?
Ale dostanę może kawę?
A jasne, proszę bardzo.
Skoro i tak nie wiem, za dużo nie komentujemy. Co tu zaszło? Ja nie wiem...
To jest chyba pani dobra, zła narratorka? Nie wiem.
A, okej, jest.
Chyba, nie jestem pewien. Z jakiegoś powodu ma ultrosy na sobie.
I serduszko.
Wszędzie szukałam mojego
I winogrono.
O Jezu.
przyjaciela. Nad ziemią i pod nią.
O mój Boże, ale to jest super.
Ciekawe, jak to obliczyli.
Nie tylko ja za nim tęskniłam.
Dużo serduszek, ultrosów i gwiazd.
Ua!
Okej.
Uratowaliśmy go przed kudłakami.
Trzeba było bić się z trzema podłógami, nim zaczęły cię słuchać. sześćset czterdzieści.
Sporo.
Skopaliśmy dupę sześciuset czterdziestu pudłakom.
Wszyscy znowu byli razem.
Łącznie ze mną. Jestem dumny z mojego udziału w tej grze.
O mój Boże.
Myślałam o wszystkim, co się wydarzyło. Istota na niebie też była moją przyjaciółką. Była tam cały czas.
Nie, nie wiem, na co my patrzymy, ale gościu ma chmurę zamiast ust w ogóle.
No cóż.
Pomagała mi podczas przygody, snując opowieść.
Potknięcie, jak to ładnie jest nazwane.
No nie, ładnie to ujęli.
Opowieściami należy się dzielić.
Bardzo dużo nas tym razem. Wow, to sporo.
Tak właśnie zrobiłyśmy. Dzieliłyśmy się naszą opowieścią.
O mój Boże, to bardzo dużo kroków.
A tła stawia bardzo małe kroki.
Ty widziałaś mój świat,
Wow. Czemu jest się tak dużo w tej opowieści?
lecz ja nie widziałam twojego.
To, to ty.
Ta, ta, tak? To, to ja?
To ty.
E.
Stwórz mnie, uczyń mnie prawdziwą.
Masz ją teraz wyciąć, bo teraz dostajesz model atoi do wycięcia.
Tak.
Masz jej pokazać prawdziwy świat.
Twój świat.
No tak. E, my już chyba pokazywaliśmy moją
Wypełnij go
Tak.
wyciętą atoi.
Tak.
opowieściami.
Tak, no. Dlatego mamy pokazać. Okej, to urocze.
I to koniec.
Tak. Nie wiem, czy możemy pokazywać napisy jakby.
Tak, możemy jak najbardziej. Ja pokazuję napisy praktycznie wszędzie.
Bo nie jestem pewna, czy tu się zaraz coś nie, nie będzie fajnego działo, tak mi się wydaje. Zaraz...
I zostawiamy napisy, bo generalnie zawsze na kanale podsumowuję grę moje, z mojej perspektywy w napisach. No i zakładam, że to była twoja seria, no to ty ją, to ty ją podsumuj.
O mój Boże! Ja nie wiem, jak mamy podsumować. Pomóż mi.
Po, dla mnie bardzo krótko ta gra byłaby mega zarąbista, gdyby była o cztery godziny krótsza.
No, myślę, że tak, ale strasznie fajne są te rzeczy platformowe, właśnie gdzie gra nie, nie robi tej narracji, gdzie było tyle tej narracji? W wiosce tych, Porto Mokro i naukowców.
Porto, Porto Mokro i Laboratorium. Tam to było okropne.
Jakby tych dwóch części nie było, to myślę, że byłoby po prostu, znaczy z jednej strony to było ciekawe, a gdy te części trwały tylko, no nie wiem, pół godziny każda max może.
Ale są też poziomy, gdzie na przykład nie ma w ogóle narracji. I na przykład hej, może zamiast, może zamiast jakby wrzucać tą całą narrację w te dwa poziomy, rozbić ją bardziej.
I dalej jest spoko w sumie. Tak, właśnie. Bardzo fajne jest właśnie wykorzystanie tego pada, jeśli ktoś, nie wiem, lubi tego typu rzeczy, mnie to strasznie jara, to definitywnie polecam.
To jest prawdopodobnie najlepsza gra, gdzie możecie tego wykorzystać i jednocześnie jest to normalna gra, a nie dziwna aplikacja, nie wiem,
Tak, gdzie możecie pobawić się właśnie padem i użyć dosłownie każdej jego funkcji, dosłownie każdego klawisza, nie wiem, lampki, touchpada, mikrofonu, właśnie tego e, żyroskopu, dziękuję, więc jeśli ktoś lubi tego typu zabawy, ja się bawiłam świetnie tą, tym, nie wiem, użyciem tymi wszystkimi funkcjami, to zdecydowanie polecam, bo no i twierdzę, że jednak coś jest w tej opowieści, tak jest jednak fajnie.
mikrofonu, e, żyroskopu. Tymi wszystkimi funkcjami.
Właśnie kiedy, nie wiem, ta opowieść nie przesadza z dziwną narracją, byciem dziwnym, poważnym, to, to twierdzę, że jest mega przyjemnie.
Generalnie jakby największym problemem chyba jest jakby, nie wiem, właśnie ten pacing, to się nazywa, wyczucie jakby czasu, jeśli chodzi o opowieść. Na przykład twierdzę, że pudłaki to powinien, to z pudłakami to powinien być koniec gry. Tam, gdzie godzimy się z pudłakami i one nam wybaczają i my wybaczamy im.
No. Przy czym jednocześnie to mógłby być koniec gry, o ile poziomy, na przykład w padzie, który wykorzystuje to, to byłoby wcześniej, na przykład zamiast naukowców, albo nie wiem, w tym czasie, albo cokolwiek właśnie, bo ten poziom właśnie w padzie, który wykorzystał wszystkie funkcje, był mega fajny.
Byłyby wcześniej po prostu. No. Był mega fajny, ale był tak późno, że i, i generalnie to, że nasza postać cztery minimum razy dociera do słońca i, i ją to cofa, to jest głupie.
No. To jest irytujące.
I po, ta gra jest ogólnie długa, ponieważ hej, to jest platformówka i to jest dwudziesty odcinek tej serii. dwadzieścia odcinków kończy niekiedy R P G w dwadzieścia odcinków na, na kanale.
No.
To jest zły znak.
Tym bardziej, że te odcinki nie miały po dwadzieścia minut, tylko po czterdzieści często.
No, to jest za dużo na taką pla- prostą platformówkę. Generalnie Nie jestem fanem walki w tej grze.
E?
Jest chaotyczna i jest dziwna.
No, jest chaotyczna i irytująca trochę czasami, a twierdzę, że jest fajna, nie mi, mi sprawiało satysfakcję rzucanie tych pudłaków w różne dziwne miejsca.
I generalnie jeśli lokacja ma jakieś fajne rzeczy na zasadzie, o hej, wrzuć pudłaka w skałę, żeby go pożarła, albo żeby go zgniotła, albo nie wiem, użyj wiatru, żeby go zepchnąć, to jest spoko. Ale czasami gra obsadzała cię pudłakami i miałaś pustą arenę i musiałaś je rozwalać tradycyjnie.
No i ja nie mogłam nic zrobić, tak, tak.
I to jest...
I to już było irytujące, ale nie, twierdzę, że generalnie walka ogólnie jest okej, jeśli jest wykorzystana jakby jakoś ciekawie po prostu.
I z tym sobie ta gra nie radzi. No. Co do grafiki i do muzyki, to jest, to jest, to jest perfekcyjnie.
Mi stwierdzę, że jest super urocza, po prostu jest... No i samo to, że nie wiem, ja mimo, nie wiem, swojego wieku, że nie jestem, nie wiem, dzieciakiem małym, to straszną frajdę sprawia mi składanie tych modeli. Specjalnie, że nie wiem, e, kupuję specjalny papier, kupiłam sobie klej, nóż do papieru i tak dalej i siedzę i składam te modele, po prostu, nie wiem.
To jest mega, to jest mega spoko, że ta gra wykracza.
To jest mega spoko, jeśli lubicie coś kreatywnego, ewentualnie macie młodszego brata, siostrę, bądź nie wiem, dziecko, cokolwiek.
No.
To jest to mega kreatywne i mega fajne.
No.
Czasami te modele są naprawdę trudne i ja czasami siedzę nad nim naprawdę długo, kiedy są właśnie...
W sensie poległaś na rybnym naukowcu, póki co mówiłaś, nie?
Tak, jest wydrukowany i muszę go... jest poskładany, wydrukowany, w sensie pozaginany i muszę go skleić do kupy. I no... Ale no, sprawia to naprawdę dużo frajdy, jeśli ktoś lubi tego typu rzeczy.
I raczej to będzie osobny odcinek, bo w tym momencie już mam piętnaście minut, a pewnie jeszcze troszeczkę pogadamy, myślę, nie?
No, no.
Więc myślę, że jednak to będzie osobny odcinek, nie, pod, nie podepniemy tego tam.
Okej. Tak, tak, tak. Więc to naprawdę sprawia dużo frajdy i nie wymaga jakichś wielkich, nie wiem, środków do, do tworzenia tego.
Ogólnie do czegoś, co jeszcze miałbym się doczepić, to ta gra ma troszeczkę rozdwojenie jaźni, bo z jednej strony chce być bardzo dla dzieci i bardzo przyjemna i tak dalej, a z drugiej strony
Tak! Jest momentami piekielnie trudna.
wszystko związane z noszeniem sus- suślicy, już nawet nie hejdźmy tego, tego konceptu, ale po prostu już tak totalnie obiektywnie, to jest naprawdę słabe, zwłaszcza że ta suślica potrafi się zbagować i zniknąć bez żadnego wyjaśnienia.
No i po prostu ją trzeba nieść strasznie długo, po prostu obiektywnie trzeba ją nieść. Nieraz widzieliście przez cały poziom, który trwał, nie wiem, u nas trzydzieści minut.
No.
Trzeba ją było przynieść. Braliśmy ją na początku i na końcu znajdowaliśmy domek.
Jej domek, no i trzeba pokonać przepaście wszelkiego rodzaju funkcjonal...
Pudłaki, nie wiem.
pudłaki, właśnie funkcjonalności pada, jakiś żyroskop i tak dalej. Os- ostatni domek suślicy jest tym, gdzie ty musisz wykręcać już padem.
Tak.
Ta gra jest, ma tę kategorię trzy plus.
Co?
Ta gra ma kategorię trzy plus.
No, może ja jestem upośledzona, ale no nie wierzę, że dziecko by coś, by to ogarnęło. No, przy-, wybaczcie, nie wiem, może nie znam realiów dzisiejszych dzieci, ale nie wydaje mi się, że dziecko było w stanie przejść pół godziny walk, skakania i platformówek bez ani jednej śmierci, czy, czy nie wiem...
I teraz nie ma co tego jakby bronić na zasadzie, okej, to jeśli chcesz platynę w grze, Ta platyna jest tego, ta platyna powinna być tak samo dostosowana do poziomu jak cała reszta gry w tym momencie.
No a poza tym...
Dziecko powinno być w stanie doświadczyć stu procent tej gry.
No, no i poza tym, no nie wiem, takie... Mi jest przykro, że nie byłam w stanie donieść tej suślicy ani jednego razu. Ani razu.
Dosłownie, kiedy graliśmy po raz pierwszy na własną rękę, to ja ją raz dorosłem, doniosłem dla katzi. I raz przez calutką grę.
Raz. Drakei, który widzicie, jak gra w Crasha i nie wiem...
No i naprawdę mam dobre wyczucie, jeśli chodzi o platformówki, mam dobry timing i tak dalej. I jeszcze jest ten myk, że ta gra ma właśnie dużo tych swoich rzeczy na zasadzie okej, przyciśnij wszystkie klawisze na padzie, żeby półki się wysunęły.
Jezu, no to jest straszne.
I trzeba przenosić suślicę przez coś takiego. I to nie jest coś, co trafiacie w normalnej platformówce, tak? Więc to jest po prostu dziwne. I ta gra ma te skoki poziomu trudności.
Tak.
Jeśli chce, jeśli ta gra chciałaby być ładnie ubraną platformówką dla dorosłego, nie mam z tym żadnego problemu, bo dobrze wiemy, że Crash ma kategorię siedem plus, e, to jest platformówka dla...
Ja sobie z nim nie radzę.
dla gość, dla osoby, która dużo gra w gry, po prostu, dla bardzo...
Nie wiem, w platformówki w szczególności, bo ja okej, gram sporo w gry, ale nie grałam w żadną platformówkę i mnie Crash przerósł totalnie.
No. A tutaj ta gra ewidentnie ze swoją słodkością i dialogami i wszystkim jest skierowana do dzieci, a potem jest sekcja platformowa.
A poziom trud... Tak, a poziom trudności jest bardziej skierowany do dorosłych. I tak...
To jest chyba typowo, nie wiem, być może twórcy mieli to założenie, że faktycznie bardzo małe dziecko będzie siedziało przed tą grą ze swoim rodzicem i każdą trudną sekcję będzie oddawać swojemu rodzicowi, ale to jest głupie założenie po prostu. To jest...
No tak, no niestety.
Dziecko poczułoby się zniechęcone i byłoby po pewnym czasie zdenerwowane, że musi oddawać swojemu tacie albo mamie pada i
Pada i nie wiem. Albo mama musi przechodzić do sobie całą grę, a dziecko może tylko rysować na przykład i rysować, wycinać i, i nie wiem, oglądać scenki i, i patrzeć po prostu jak...
wycinać i tak dalej, nie? I, i gadać z, z postaciami ewentualnie, nie?
Tak.
To jest, to jest dziwne.
No ale cóż, rysowanie jest całkiem przyjemne, jeśli, nie wiem, ktoś nie ma epilepsji, Parkinsona i nie wiem, chociaż trochę talentu artystycznego.
No, definitywnie jeśli potrzeba specjalnego telefonu, chyba trzeba mieć telefon.
Trzeba mieć niestety telefon od Sony, żeby móc ściągnąć aplikację Sony, z tego co mi wiadomo, bo tak, próbowaliśmy to ściągnąć na telefon Drakeja i nie było, a teraz ja mam telefon Sony i po prostu miałam tę aplikację zainstalowaną domyślnie.
Przynajmniej tak było, kiedy graliśmy po raz pierwszy, może się to zmieniło, nie wiemy.
I po prostu mogłam podłączyć.
Więc tak, jeśli macie telefon Sony, to definitywnie polecamy za-, zaopatrzyć się w rysik i rysować na tym,
Albo nawet palcem, ale definitywnie na telefonie jest wygodniej niż na padzie.
niż na touchpadzie.
Pierwszy telefon jest wygodniejszy, już w ogóle jakby ktoś miał tablet, to już w ogóle kosmos wtedy.
Tak, ale też pa-, tablet Sony koniecznie.
Tak, to wtedy już w ogóle kosmos, ale na touchpadzie jest po prostu koszmarnie niewygodnie. Touchpad jest mały, nie jest tak czuły, tak mi się wydaje, jak ekran.
Mhm. Precyzyjny, no.
Precyzyjny po prostu i ekran telefonu jest definitywnie lepszy, jeśli macie taką opcję. My pierwszy raz graliśmy na padzie, na touchpadzie, I teraz właśnie graliśmy na telefonie i jest niebo a ziemia, naprawdę.
Chyba pod sam koniec gry poprzedniego playthrough chyba załapaliśmy to, że istnieje ta aplikacja, mam wrażenie dopiero.
Znaczy no ja wtedy nie miałam jeszcze tego telefonu po prostu.
A nie, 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 to faktycznie, czyli zaczęliśmy od tego, wow, no tak, faktycznie.
Tak, ja nie miałam wtedy tego telefonu.
No.
Więc no i właśnie jak macie telefon, to możecie robić zdjęcia i to jest też mega urocze po prostu.
No. I teraz generalnie, nie wiem, striggeruję tak z milion osób. Ta gra jest autorstwa Media Molecule, osób, które zrobiły Little Big Planet. Ta gra jest milion razy lepsza niż każda Little Big Planet.
Tak. Nie dokończyliśmy tej planet, po prostu nie wiem, byliśmy zniechęceni.
Lit- Jestem osobą, jestem osobą, która kończy gry, nawet jeśli mi się średnio podobają. Little Big Planet dwa, która jest uważana za najlepszą część z trylogii Little Big Planet, albo kwadrologii, jeśli liczycie gry na, na P S Vita. Eee, nie skończyliśmy tego, nie skończyłem tego.
W ogóle koszmarnie się zawiedliśmy na Little Big Planet, byliśmy tak podjarani. Kupiliśmy to sobie chyba jako, nie wiem, jedną z pierwszych wspólnych gier poza bijatykami generalnie.
No. Bijatykami, no, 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 tak, tak, tak.
I nie wiem, strasznie się na tym zawiedliśmy.
I Little Big Planet było fatalne, jest fatalną grą po prostu moim zdaniem.
No.
Ta gra, e, mój Boże, Tearaway jest miliard razy lepsza w każdym...
O niebo lepiej wykorzystuje właśnie te rzeczy, bo no Little Big Planet też miał wykorzystywać trochę chyba jakiś tam...
No i generalnie było to bardzo na siłę i było to do dupy po prostu.
No, a tutaj jest po prostu naprawdę, jeśli ktoś chce grę, która wykorzystuje pada, to na Vicie z tego co wiem jest jeszcze lepiej, bo ma ten od dołu, nie?
No. Tak, można wsuwać paluchy do świata gry.
Więc jest jeszcze lepiej, więc jeśli macie Vitę, to też polecam, kupcie to sobie na Vitę, serio, naprawdę po prostu.
No, jeśli już jesteście jedną z trzech osób, które posiadają P S Vita, to definitywnie tak. <clears throat> I to chyba wszystko.
Więc...
I generalnie...
Tak.
I teraz...
Bardzo długie te napisy, nie? Żeby nie było.
Tak, napisy są bardzo długie. Możesz je przyspieszyć? Czy chcemy je doglądać do końca?
Nie wiem, jeśli chcesz coś powiedzieć, to powiedz, a potem zobaczę, czy mogę je pominąć, czy coś.
Eee, czy miałem coś jeszcze do dodania? Podoba mi się humor tej gry, jeśli chodzi o dialogi. Podobało mi się to. Oczywiście, kiedy było go za dużo, to było to męczące. Zwłaszcza... Co? Mam zarzut. Czemu dialogi w tej grze nie są mówione?
Tak, to jest... Ty ma...
To jest gra dla dzieci.
Ponownie właśnie gra od trzeciego roku życia i dialogi nie są mówione.
What the...
No, come on. Od siódmego jeszcze bym zrozumiała, siedmioletnie dziecko chodził do szkoły, potrafi czytać.
Aczkolwiek nie jestem pewien, czy siedmiolatka nie, op- nie odepchnęłoby od gry to, że musi czytać każdą chmurkę z dialogiem.
No, tak.
I to jest, nie wiem, w czasach, kiedy ja byłem mały, to to była norma, więc nikomu to nie przeszkadzało. A teraz każdy...
Ja jestem dziwnym dzieckiem, ja po prostu lubię czytać. Ja generalnie jak mam grę z dubbingiem, to czytam dialogi i pomijam dubbing, wtedy przyspieszam.
Ale teraz dziewięćdziesiąt dziewięć procent gier ma dubbing, więc jeśli wydajecie grę dla dzieci z, różny-, z taką ilością tekstów i dialogów
No właśnie tym bardziej, że ponownie jest to gra dla dzieci i właśnie jest czytana, czyli z małym dzieckiem musi siedzieć i tak mama czy tata i mu to czytać na przykład. Albo właśnie, nie wiem, dziecko, które samo potrafi czytać, może to odepchnąć i...
i zacznie przyspieszać te bardzo zabawne, bardzo niekiedy napisane z sercem dialogi, bo ta gra stara się mieć przekaz na temat kreatywności, poznawania, i bo to gra dla dzieci, więc jest taki prosty przekaz na ten temat, oczywiście, ale Przekazuje to źle, bo przekazuje to w formie, gdzie dziecko samo musi czytać, a jedynymi postaciami z głosami są narratorzy.
Którzy pojawiają się raz na nie wiem cztery godziny gry, jak dobrze pójdzie, nie?
Żeby, no.
Więc właśnie, no to jest... Ale słońce. E, to jest właśnie takie ponownie właśnie zarzut, że niby jest to gra dla dzieci, a znowu, nie wiem, robi to znowu. I tak...
Tak, to jest bardzo dziwne, aczkolwiek no, pominąwszy to wszystko, ogólnie czemu ta seria się tak przeciągała?
Nie wiem, ciekawa.
Ponieważ momentami nie chciało nam się w nią grać, bo ta gra, to jest obiektywna najgorsza wada tej gry. Dla, absolutnie dla wszystkich, niezależnie od wieku. Ta gra jest po prostu za długa.
No po prostu ściągnie. No i też ja byłam w międzyczasie w domu, coś tam, coś tam, ale...
Ale nawet, ale to nie było tak, że nie wiem, że cieszyliśmy się na to, że hej, przyjedziesz i pogramy sobie w Tearaway.
Znaczy momentalnie, momentami się cieszyliśmy, wydaje mi się, że przestaliśmy się cieszyć, nie wiem, w zeszłym tygodniu dosłownie, czy może dwa tygodnie temu.
No, coś takiego.
Właśnie nie wiem, kiedy dotarliśmy do poziomu naukowców, bo na początku mega jarałam się tą serią i naprawdę bardzo się cieszyłam na myśl, że będziemy mogli nagrywać, ale właśnie im dłużej to się ciągnęło, tym tak jakby, no okej, chcieliśmy to nagrywać, a nie było aż takiego parcia, jeśli, nie wiem, mieliśmy nowe gry, bo mieliśmy Spyro i D M C, to po prostu ogrywaliśmy nowe gry, bo mieliśmy na to mega parcie.
No. W międzyczasie jeszcze był Horizon, czyli ty zaczęłaś Horizona.
Tak, jeszcze Horizon, dodatek do World of Final Fantasy i no, po prostu...
W tle są pudłaki. Katzi się załamała w tym momencie.
On śpiewa.
No. Więc to jest to. To jest urocze. To jest, to jest, to jest słodkie. Czemu te napisy są takie długie, goddammit?
No typowo, gadamy, nie wiem, piętnaście minut, dobre.
Gadamy dłużej w tym odcinku podczas zapisu niż graliśmy.
Mój Boże.
Czy to już koniec, bo mamy logosy?
Tak, chyba tak. Myślę, że temu pudłakowi należą się naprawdę...
Musisz złożyć pudłaka, zanim zuploaduję ten odcinek. Ten pudłak chyba umiera.
No, bo ja nie miałam pudłaka, nie zrobiłam mu zdjęcia chyba.
No.
Na szczęście mam teraz dużo papieru kupionego, więc mogę kleić.
Więc możesz kleić.
Tak, niestety muszę kupować specjalny papier.
Więc prawdopodobnie po, po tym odcinku pojawi się ostatni rzut twoich wycinanek.
No tak, no bo to koniec serii.
Bo to koniec serii oczywiście, ale jak wiadomo. Myślę, że po prostu wszystko co złożę do tej pory to wrzucę w ten odcinek i tyle.
Znaczy nie wiem, zobaczymy, bo może ktoś będzie chciał pominąć napisy. Może jak się wyrobię, to wrzucimy to w przedostatni w sumie, bo, bo nie każdy w sumie musi chcieć...
Może. Ewentualnie być może wpuszczę to zamiast napisów po prostu przez pewien czas, a będziemy mówili na, na twoich składankach.
A, no zobaczymy. O!
Jej!
Tak, podziękowania dla nas na końcu. Ale mi to słońce daje prosto w oczy. Okej.
I to koniec gry. To zabawne, ponieważ ta gra ma menu główne dopiero kiedy skończycie grę. Ta gra normalnie nie ma menu głównego. Od... Włączacie grę i lądujecie od razu w grze, bez menu.
Atoi. Twoja papierowa przyjaciółka Atoi kontynuuje swoje przygody w naszym świecie.
Lubię to, że nawet kiedy to jest jedyny...
A, jeszcze jest siedząca mini Atoi, tak?
Ty tą zrobiłaś.
Tak, bo ta jest ogromna. Ta Atoi jest... Mój Boże, ciężko mi porównać, ale jest no...
Myślę, że wysokości pudełka z grą minimum. Jak tak patrzę.
Pudełka gry na P S cztery oczywiście.
Tak, myślę, że jest nawet jeszcze wyższa, więc jest naprawdę ogromna. E, spojrzę, czy nie mam nic jeszcze. E, I po końcu gry odblokowują się chyba wszystkie, ale nie jestem pewna.
Wszystkie co?
Wszystkie zdjęcia chyba się odblokowują, jak skończycie grę. Nawet te, których nie znajdziecie, ale nie jestem pewna.
A, okej.
To mówię bardzo niepewnie, ale wydaje mi się, że tak jest, ale mówię, nie jestem pewna jakby.
Dobra, no to, ty, to tyle od nas, nie?
Tak, chyba tak, więc tak, skończyliśmy tą serię, było mi naprawdę miło, szczególnie na koniec już w ogóle było, było miło. Słońce mnie oślepia totalnie, więc tyle od nas i do usłyszenia w jakiejś kolejnej serii z moim udziałem. I na razie!
Na razie, Nyszko.